Witajcie wszyscy, z tej strony Sarlen, Destiny dwa i zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy, czyli na Marsie. Blaszaki. Całkiem martwi strażnicy. Nie kojarzę tego pancerza Tytana za bardzo. To nawet egzotyczny przedmiot. Tragedia. Ejdo.
Na początku nie rozumiałam, co się dzieje. Wszyscy strażnicy i duchy.
To są dziesiątki ofiar i wszyscy nie do zastąpienia. A Włóczęga przepadł bez śladu.
Ten łajdak zawsze ucieka. Nie można na nim polegać.
Wszystko było normalnie, aż nagle okropne światło. Ilu strażników znalazłyby te duchy? Ile osób można byłoby uratować? Bael tam był, a ja mogłam się jedynie ukryć.
Teraz skupmy się na powstrzymaniu Baela.
Ty nie jesteś wojowniczką.
Miasto jest jego kolejnym celem. Straż Przednia będzie przygotowywać się na masowe wymieranie. Tymczasem mamy tropy, za którymi możemy podążać. Strażniku, szykuj się.
Włóczęga zmierza do Baela. Uważa, że w przeciwnym razie Eris umrze, jak w jego wizji. Jakbyśmy nie mogli tego zmienić. Mam już dość walki z jego głupotą. Może gonić za dziewiątką beze mnie.
Ech. No i co teraz? Przy tego, że sobie inną broniapkę wziąłem. Z ciekawymi perkami. Wysłuchaj nagrania.
Hej, bohaterze. Nie miałem nic wspólnego z tym atakiem zmroku na Tarsis. Bael zaatakował, gdy tylko wyruszyłem się z nim spotkać. Przepraszam, że musiałem zostawić cię na orbicie. Miałem nadzieję, że Bael po prostu potrzebował wskazówek, ale to Dredgen w każdym calu. A teraz zginęło tyle świateł. Próbowałem skontaktować się z Blue. Odcięła się ode mnie. Chyba nie mogę jej winić. Udało mi się zdobyć przychylność Baela. Jego drugi głos przyprawia mnie o dreszcze, ale myśli, że będę im towarzyszył. Tyle tylko, że nie wiem, czego dokładnie szukam. Bael to niezły łajdak.
Nazywa siebie narzędziem, ale obaj wiemy, że narzędzie jest tylko jedno. Dlaczego zatem Szóstka go wybrał? Zobaczę, czego uda mi się dowiedzieć o zmroku i o Imperium. Będziemy w kontakcie, bohaterze.
To jest. Aha, dobra, niżej. Czyli gdzieś tutaj. Blaszak? Zbroja z prób i inne takie też chyba egzotyk na łapie miał. Mm, smutne to wszystko. Duch bez światłodzierżcy. Protokół Feniksa. Podnieś. Lecimy na wieżę. Biuro zawali. No jest, jest. O kurde. Ej, to jest bardzo mroczna sytuacja. Ja ogólnie zmieniłem kolor statku jakoś tak. Nie podobały mi się te, nie wiem, czujki, działka, te wystające ustrojstwa długie. Hmm. Jak naprawdę zrobili, kurde, mroczną historię. Grunt, że nie wysadzili całej planety. Biorąc pod uwagę, że to wygląda prawie jak Gwiazda Śmierci. Ale ogólnie słyszeć, że jedna wielka jakaś tam stacja i tyle nawiązań do Gwiezdnych Wojen, no jak nic, pierwsza myśl Gwiazda Śmierci, planeta kaput. I poniekąd planeta kaput, ale nie w ten sposób. Ech.
Dobra, to było dziwne, ale dobra, idziemy do biura Zavali. Tylko co mi to kurde da? A, cześć naczelniku. Umieść. Porozmawiaj z Zawalą. No dawaj. Mhm. No i dobrze. Tak jest, naczelniku. Przez swego ducha na wraku. Czyli gdzie? Dobra, po prostu uruchom. Bo ja nie wiem, gdzie to mnie zabierze, więc lecimy po prostu na wraka. Na wrak z Eris i Lodim. Czyli emisariusz dziewiątki i bogini zemstroju, generalnie rzecz biorąc. Mhm, gdzieś niby na ziemi, tak? Ale moment, we wraku? To jakim statkiem poleciał? A nie, na Marsie jesteśmy. Nieważne. Jakieś dziwne są te ekrany wczytywania, <laughs> chyba nie nadążam trochę za tą fabułą. Hmm, co Włóczęga kombinuje? Dlaczego się bawi w Hana Solo prawie, że... Znaczy, że w pierwszej misji był więziony w stazie, więc to prawie jak karbonit. Ale cóż. Co ja się znam. Aha, ma odbierz połączenie.
Strażniku, masz połączenie przychodzące.
Przynoszę niepokojące wieści. Broń Dredgena może pochodzić tylko spoza naszego wymiaru. Aby poznać prawdę, skontaktowałam się z emisariuszem Dziewiątki.
W samą porę. Witajcie, przyjaciele. Czy już zaczęliście?
Tak. Poprosiłam o audiencję u Dziewiątki, a emisariusz zgodził się pomóc w śledztwie. Musisz wiedzieć, co udało nam się ustalić.
O, ocenka.
Czułem, że potrzebujemy szóstki. I jego ostatnim emisariuszem był Ksur i cóż, po tym nie był już sobą.
Wraz z emisariuszem nawiązaliśmy połączenie. Przywołuję cię, szóstko, abyś odpowiedział za swój występek.
Zewnętrzną dziewiątkę trudno się tłumaczy. Są inni niż członkowie dziewiątki, z którymi rozmawiamy. Szóstka to obcy.
Skrajnie nużące przywołania bez celu.
Zapytałam o jego powiązania z Dredgenem Baelem.
Audiencja podlega opłacie.
Czułem, że tracę kontakt z rzeczywistością. Szóstka mnie zepchnął.
Dosyć! Mów o swoich powiązaniach z Dredgenem Baelem.
Mam wiadomość dla narzędzia.
To o tobie.
W odległej przyszłości będzie potrzebne narzędzie wybrane w obrzędzie i próbie. Narzędzia nie wybrali. Wszyscy, ani ja. Zewnętrzni uwolnili bardziej posłuszne narzędzie, broń zewnętrznych, waszego Dredgena. Uginając kolana i całując pierścień, Bael otrzymał rdzeń. Śmierć trójki uchyliła ochronę. Proroctwo jest pewnością. Uwolnienie wymaga przyczynowości. Wola nie istnieje. Rozgnieciesz Baela w nierozpoznawalne mięso.
Za dalsze dostosowanie się zewnętrzni ci dziękują narzędziu. Próbowaliśmy go zatrzymać.
Lecz jego siła była zbyt wielka. Szóstka odszedł, ale musisz wiedzieć, że coś nam zostawił. Zewnętrzna dziewiątka stworzyła twój cień.
Co? Ja nie pojmuję. Stworzyłam nasz cień. To co, Dredgen Bael jest naszym cieniem, tak jakby? Ja nie rozumiem. Tak to trochę brzmi.
Czyli on jest narzędziem zewnętrznych. Czyli my jesteśmy narzędziem wewnętrznych. On jest bardziej posłuszny, tak? No w sumie od nas za bardzo wiele nie chcieli ci. Nas, nazwali nas, zaczęli nas nazywać narzędziem chyba pod koniec wydarzeń na Keplerze. Jeśli nawet nie w, na samym końcu. Przy wizji trójki. Ale też kurde, śmierć jednego z dziewiątki planeta umiera. Ale to kurde, przerażająca perspektywa. W losowych, z tego co pamiętam, w losowych miejscach tlen zmienia się w azot. My tak nie do, my nie korzystamy z azotu. Jeśli dobrze pamiętam, z, chyba z biologii albo skądś, wydychan, ilość wydychanego azotu jest taka sama jak wydychanego. Więc my go nie korzystamy.
Strażniku, masz jedno nowe połączenie.
Ale powoli idziemy. No siema.
Bohaterze, wciąż mogę to naprawić. Nikt więcej nie musi ginąć.
Oprócz Baela.
Aunor. Czemu Blue nie odbiera moich połączeń? Nie odzywa się do mnie.
Wiesz, co powiedziałam straży przedniej, kiedy zjawiłeś się w mieście?
Rozłącz się.
Powiedziałam im, że twoje pomysły są niebezpieczne, że cofniesz nas do mrocznego wieku. Teraz Bael, podążając twoimi śladami, zmasakrował całe drużyny strażników i duchów.
Trafiłem tu, żeby się z nim rozprawić. To muszę być ja.
Z takim światłem jak on się nie dyskutuje. Pochowaj go i zniszcz jego ducha.
Co jeszcze mam zrobić? Zrobiłem wszystko, co kazali. Wszystko! Dziewiątka w głowie Baela powiedziała, że albo poprowadzę Imperium, albo Eris zginie. Co to za wybór?
Tchórzu bez zasad. Ta wizja pcha cię prosto w ich łapy.
Ty mi nic nie powiesz. Blue nie chce ze mną rozmawiać. Co ja mam zrobić?
Ty naprawdę nie wiesz. Jesteś najbardziej niechętnym władzy, łamiącym zasady kanciarzem w mieście. Co ktoś taki może zrobić bogom?
Oszukać ich.
W sumie?
Porozmawiać z Blue w kantynie. To jest bardzo gadany odcinek. A wracając do broniałki. Ten karabinek fuzyjny e, ma ciekawe perki, bo jedno to jest osaczenie, czyli że jak jest więcej wrogów wokół mnie, to on się szybciej ładuje. Drugie to jest, że przy każdym chyba zabiciu e, szybkość ładowania wzrasta. A jeszcze chyba ma Masterworka też pod szybkość ładowania, więc przy odrobinie szczęścia z tego będzie można bardzo szybko strzelać i zadawać sporo obrażenia. Ale to zobaczmy, zobaczymy później. Porozmawiać z Aunor. Tyle rozmowy?
Trzpień składacza jest gorszy z gramatyki niż mleko weksów. Ale na pewno wie, jak sobie radzić z szyframi Imperium. Dobra, popatrzmy. Co do, do jasnej... Ładunek umieszczony na stacji Zmrok nie zwalcza wyłącznie światła. Teoretycznie przeciwdziała również ciemności. Ten okręt wojenny odpalił prototyp, ale ta ukończona wersja może wykonywać ataki zdalne. To ustrojstwo jest w stanie naprowadzić się na punkt docelowy z dowolnego miejsca. Według tych danych nie jest jeszcze gotowe. Nie wiadomo, po co w ogóle to budują. Jeśli chodzi o Włóczęgę, skończyłam z nim. Możecie sami odpowiadać na jego wiadomości.
Ech. Aunor. Włóczęga szykuje przekręty za liniami Imperium. Wędrowcu, miej nas w opiece. Kurde, co to za podejście? Reforma, okej. Dobra. Reformacja, czyli Weksowie teraz. Podbij stawkę z Zefirem w kantynie. Minotaur. Ej, oni świetnie wyglądają. Ja chcę takiego towarzysza, takiego Weksa. Dawaj. Dawaj, dawaj. Aha, naukowy hazardzista i przywódca reformacji. Dobra. Tasuje. Okej, umieść banery.
Dobra. Czekaj, jeszcze raz co zrobić? Umieść banery promujące grę karcianą Weksów na bazarze Tarsis. Pierwszy baner. Drugi baner. Aha, czyli granaty słoneczne. Broń ciężko stwierdzić i wdzianko Gwiezdnych Wojen. Chodź tu. No i na to czekam. Móc używać takiej broni. Teraz mam chyba pogadać z powrotem z Zefirem, więc lecimy. Banery zawierają czujniki, okej. Wdzianko? Odwiedź reformatę ref... reformatę reformacji. God damn it. Dobra, ale co ty mi dasz, gościu? Czy gościu? Weksie. Reformanta pozdrawia cię w teatralnym... Guzęk, okej. Równoważna wymiana. Kurde, Full Metal Alchemist. Sprowadza defensywną kopułę deflektora weksów, która chłonie i odbija ostrzał. O! Eee, lubię to.